Czy kiedykolwiek czułeś się jak pasażer we własnym ciele? Zdumiony widz, obserwujący, jak twoje ręce sięgają po to, czego twój umysł wie, że nie powinien, jak twoje usta wypowiadają słowa, których twoja dusza nie czuje, jak twoje stopy prowadzą cię ścieżkami, których w głębi serca przysięgałeś unikać? W półmroku naszej świadomości toczy się dziwna i cicha wojna, bitwa, której nie wybraliśmy, ale którą jesteśmy zmuszeni toczyć każdego dnia. Zaczyna się od szeptu, subtelnego swędzenia w duszy, obietnicy ulgi, przyjemności, chwilowej ucieczki od przytłaczającego ciężaru samego istnienia. I w tym szepcie kryje się ogromna moc, starożytna i głodna siła, która nie zna jutra, która kpi z logiki i gardzi konsekwencjami. To głos twojego najczystszego instynktu, echo przetrwania, które w świecie abstrakcyjnych złożoności stało się twoim najbardziej uwodzicielskim i niebezpiecznym wrogiem. I pytanie, które unosi się jak gęsta mgła nad ruinami naszych najlepszych intencji, nie brzmi, czy ta siła istnieje, ale kto, ostatecznie, trzyma wodze? Jeśli wierzysz, że jesteś panem samego siebie, dlaczego tak często budzisz się pośród gruzów decyzji, które nie wydają się twoje? To nie jest oskarżenie, ale zaproszenie. Zaproszenie, by zejść do piwnic własnego umysłu, by znaleźć pusty tron, na którym powinien zasiadać król i stawić czoła dzikiej bestii, która rządziła w jego miejsce. Bo jeśli rządzą tobą twoje instynkty, jeśli ten pierwotny głód jest prawem, to każdy krok, który robisz w kierunku tego, czego pragniesz, jest w rzeczywistości krokiem w kierunku twojej własnej i nieuniknionej ruiny. Wyobraź sobie swój umysł jako rozległe i starożytne królestwo. W centrum znajduje się pałac, a w tym pałacu sale i korytarze, które reprezentują twoją logikę, twoje wartości, twoje długoterminowe plany architekta twojego życia, inżyniera twojej przyszłości. Ale pod tym pałacem, w głębokich i mrocznych fundamentach, żyje stworzenie. Freud nazwał je Aigi, ale możemy je nazywać bardziej intymnymi imionami: głód, surowe pragnienie, pierwszy krzyk. To stworzenie nie jest złe. Jest w rzeczywistości najczystszą ekspresją życia. Zna tylko dwa słowa, tak i teraz. Chce ciepła, pożywienia, dotyku, uwolnienia. Nie rozumie procentu składanego, reputacji do utrzymania, obietnic złożonych w świetle dnia. Jego świat to nieskończona uczta, a każde odmówione danie to śmiertelna obraza, zagrożenie dla jego własnego istnienia. A my, w naszej wyrafinowanej nowoczesności, zapominamy o sile tego stworzenia. Zamykamy je w piwnicy i próbujemy ignorować jego ryki, ale ono zawsze znajduje sposób, by wyjść po schodach. Objawia się w tym impulsywnym kliknięciu przycisku kup teraz, zamieniając pięciosekundową ulgę w miesiące lęku przy każdej przychodzącej fakturze z karty kredytowej. Jego głos to ten, który mówi jeszcze tylko jeden kawałek, jeszcze tylko jeden odcinek, jeszcze tylko jedna dawka, odbijając się echem w pustych korytarzach naszej samodyscypliny, aż sama struktura zacznie pękać. To jego energia wrze w naszej krwi, gdy kierowca zajeżdża nam drogę w korku i nagle skomplikowana istota ludzka z życiem, rodziną i marzeniami staje się tylko przeszkodą, celem naszej irracjonalnej furii.
To jego ślepe pragnienie sprawia, że szukamy walidacji w obcych ciałach, w pustych nocach, które obiecują połączenie, ale dostarczają tylko głębszej ciszy o poranku, plamiąc zaufanie osoby, która czeka na nas w domu. Wielkim błędem, iluzją, która trzyma nas w kajdanach, jest przekonanie, że uleganie tym impulsom jest aktem wolności. Zasługuję na to, mówimy. Życie jest krótkie, usprawiedliwiamy się. I w każdej kapitulacji czujemy się chwilowo potężni, jakbyśmy łamali zasady opresyjnego świata. Ale cóż to za wolność, która czyni nas niewolnikami naszych własnych kaprysów? Cóż to za moc, która pozostawia nas zadłużonych, ze zrujnowanym zdrowiem, ze zniszczonymi relacjami i z głębokim poczuciem nienawiści do samego siebie? Prawda jest taka, że za każdym razem, gdy stworzenie z piwnicy wygrywa, królestwo słabnie. Przekroczony limit na karcie kredytowej to nie tylko problem finansowy, to objaw utraconej suwerenności. To cichy krzyk części nas, która czuje się tak bezradna, tak głodna radości, że zadowala się tanią i natychmiastową imitacją przyjemności. Moralny kac po wybuchu gniewu to nie tylko wina, to lament zdetronizowanego króla, który widział, jak jego dyplomacja i mądrość zostały zdeptane przez barbarzyńskiego generała. Sieć kłamstw snuta, by ukryć niedyskrecję, to nie tylko nieuczciwość, to architektura strachu, zbudowana przez kogoś, kto nie ufa własnej mocy, by poradzić sobie z prawdą swoich pragnień. Stajemy się sabotażystami własnego życia. Budujemy zamki z piasku, gdy przypływ narasta i za każdym razem, gdy fala impulsu je niszczy, winimy ocean, nie zdając sobie sprawy, że to my zaprosiliśmy wody. Filozof Platon wyobrażał sobie duszę jako rydwan ciągnięty przez dwa konie, jeden szlachetny i zdyscyplinowany, drugi dziki i chaotyczny. Woźnica, rozum, miał za zadanie utrzymać je w harmonii, prowadząc rydwan ku prawdzie i pięknu. Co się dzieje, gdy woźnica zasypia? Albo gorzej, gdy oddaje wodze dzikiemu koniowi, wierząc, że prędkość i furie są celem podróży? Rydwan rozpada się. A my stoimy tam, pośród szczątków, pytając, dlaczego droga jest tak okrutna, nie rozumiejąc, że droga jest tylko drogą. Kierunek jest zawsze naszym wyborem. I to tutaj, w najniższym punkcie, pośród samookaleczonego chaosu, może pojawić się nowa możliwość. Odpowiedź nie leży w zabiciu stworzenia w piwnicy. Próba unicestwienia naszych instynktów to wojna skazana na porażkę. To jak próba zakazania głodu czy snu. Zaprzeczanie I D to zaprzeczanie samej siły życiowej, która nas ożywia. Stworzenie nie może zostać zabite, ponieważ jest źródłem naszej pasji, naszej kreatywności, naszej woli życia. Problemem nigdy nie była jego egzystencja, ale jego suwerenność. Rozwiązaniem jest więc akt odwagi i głębokiej pokory, koronacja króla. Przebudzenie ego. Nie ego w wulgarnym sensie arogancji, ale ego, jaki pojmował Freud, wielki mediator, dyplomata, mąż stanu wewnętrznego królestwa. To ta część nas, która może spojrzeć na głodne stworzenie, rozpoznać jego głód i powiedzieć: widzę cię.
Rozumiem, czego chcesz. Ale nie teraz. I nie w ten sposób. To jest moment przełomowy, epifanię, która wszystko zmienia. Odkrycie, że nie jesteś impulsem, ani też represją impulsu. Jesteś świadomością, która unosi się między nimi. Jesteś woźnicą. Wyobraź sobie to uczucie. Wyobraź sobie moment, w którym, stojąc przed lśniącą witryną, która krzyczy twoje imię, czujesz pociąg pożądania, ślinienie się stworzenia, ale zamiast dać się pociągnąć, zatrzymujesz się. Oddychasz. I nowy głos, spokojniejszy i pewniejszy, wyłania się z głębin. Nie potrzebujemy tego, mówi głos. To, czego naprawdę potrzebujemy, to bezpieczeństwo, spokój. A ten przedmiot nas od tego oddali. W tej chwili fala prawdziwej mocy, nieulotnej mocy gratyfikacji, ale trwałej mocy samorządności, przepływa przez twoją istotę. To uczucie przeszywającej jasności, ulgi. Świat zewnętrzny traci nieco swojej hipnotycznej władzy nad tobą. Jedzenie na stole staje się tylko jedzeniem, a nie lekarstwem na lęk. Obraza nieznajomego staje się tylko słowami, a nie zapalnikiem dla twojej furii. Atrakcyjne ciało innej osoby staje się tylko ciałem, a nie zagrożeniem dla twojego zobowiązania. To przebudzenie ego, ten akt ponownego osadzenia woźnicy na jego miejscu, nie polega na pozbawianiu się. Polega na wyborze. To przejście od życia reakcji do życia działań. To różnica między byciem dryfującą łodzią, rzucaną przez falę pożądania, a byciem kapitanem, który dostosowuje żagle, by wykorzystać siłę wiatru na swoją korzyść. Wiatr, Aigi, jest ten sam, kierunek, teraz, jest twój. Życie zaczyna się reorganizować wokół tej nowej suwerenności. Finanse, niegdyś chaotyczne pole bitwy, zaczynają przypominać zadbany ogród, w którym każde nasiono jest sadzone z intencją. Relacje, niegdyś naznaczone nieufnością i reaktywnością, rozkwitają na gruncie zaufania i świadomej komunikacji. Ciało, niegdyś magazyn nadmiaru, staje się szanowaną świątynią. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że prawdziwa radość nie pochodzi z gorączkowego szczytu zaspokojonego impulsu, ale z pogodnego spokoju dobrze zarządzanego królestwa. To cicha radość wiedzy, że bez względu na to, jak silna jest burza na zewnątrz, kapitan jest przy sterze. Oczywiście, to nie jest ścieżka bez własnych wyzwań. Stworzenie w piwnicy nie poddaje się łatwo. Zna twoje słabości, twoje zapalniki, pęknięcia w twojej zbroi. Będą dni, kiedy zmęczenie, stres czy samotność uczynią je silniejszym, a jego głos bardziej uwodzicielskim. Będzie śpiewać stare kołysanki o zasługujesz na to i tylko tym razem. Otaczające nas społeczeństwo jest w dużej mierze sojusznikiem stworzenia. Jest zbudowane na fundamencie natychmiastowego pożądania. Reklama, kultura konsumpcjonizmu, nieustanne poszukiwanie nowości, wszystko to karmi aigi i osłabia ego. Opieranie się temu to pływanie pod prąd. Będą cię nazywać nudnym, sztywnym, poprawnym.
Pokusa, by po prostu dać się ponieść, by znów stać się pasażerem, będzie ogromna. I będą chwile, kiedy ulegniesz. Zjesz całe ciasto, będziesz krzyczeć w korku, kupisz to, na co cię nie stać. I w tym momencie największą pułapką jest głos destrukcyjnej samokrytyki, który udaje sumienie, ale w rzeczywistości jest tylko kolejnym przejawem nieporządku. Powie, widzisz? Nie potrafisz. Jesteś słaby. Lepiej się poddaj. I to jest ostateczny test dla nowo koronowanego króla. Dobry władca nie skazuje swoich obywateli na śmierć za jeden błąd. Uczy się, wzmacnia granice i rządzi mądrzej następnego dnia. Podróż ku samorządności nie jest prostą linią ku doskonałości, to wznosząca się spirala, gdzie każdy obrót prowadzi nas na wyższy poziom zrozumienia, nawet jeśli przechodzimy przez te same punkty widzenia co wcześniej. Cierpliwość i współczucie dla samego siebie nie są pobłażliwością, są niezbędnymi narzędziami rządzenia. Trzeba zrozumieć, że reedukujesz siłę, która istnieje od tysiącleci. To proces wewnętrznej dyplomacji, a nie tyranii. Wymaga, abyś usiadł do stołu ze swoimi najmroczniejszymi pragnieniami, nie po to, by je ślepo zaspokajać, ale by zapytać, czego tak naprawdę szukasz? Jaki ból próbujesz znieczulić? Jaką pustkę próbujesz wypełnić? Często pragnienie nowego dobra materialnego jest pragnieniem poczucia własnej wartości. Głód jedzenia jest głodem komfortu. Poszukiwanie przypadkowego seksu jest poszukiwaniem połączenia. Rozumiejąc korzenną potrzebę stojącą za impulsem, ego może znaleźć zdrowsze i bardziej konstruktywne sposoby jej zaspokojenia. Zamiast kupować but, możesz zainwestować w umiejętność, która zwiększy twoją pewność siebie. Zamiast atakować lodówkę, możesz zadzwonić do przyjaciela. Zamiast szukać ciała, możesz szukać dialogu. To jest alchemia duszy, przekształcanie surowej energii pożądania w duchowe złoto. I tak, powoli, następuje głęboka transformacja. Nie chodzi tylko o to, co robisz, ale o to, kim się stajesz. Relacja z samym sobą zmienia się ze stanu wojny domowej w stan monarchii konstytucyjnej. Uczysz się szanować energię Aigi jako siłę napędową swojego życia, szanować logikę superegołu, uwewnętrzniony głos zasad i moralności, jako mądrego doradcę i mocno pozycjonować się jako ego, ostateczny decydent, suweren, który równoważy potrzeby całego królestwa. Stajesz się zintegrowaną istotą. Spokój, który odnajdujesz, nie jest spokojem cmentarza, gdzie wszystkie pragnienia są martwe, ale wibrującym spokojem ekosystemu w równowadze, gdzie każda część pełni swoją funkcję w harmonii z całością. I ten wewnętrzny spokój promieniuje na zewnątrz. Ludzie zaczynają czuć twoją solidność. Czują, że twoje słowa i czyny pochodzą z miejsca integralności, a nie kaprysu.
Stajesz się uspokajającą obecnością w chaotycznym świecie, bezpieczną przystanią dla siebie i dla innych. Wreszcie rozumiesz, że wolność to nie brak granic, ale zdolność do ich świadomego wyznaczania. Prawdziwa autonomia to nie robienie wszystkiego, co się chce, ale posiadanie mocy, by nie robić tego, czego wymaga pierwotna część ciebie. To wolność wyboru swojej przyszłości zamiast bycia przykutym do swojej biologicznej przeszłości. Dlatego spójrz w głąb siebie. Spójrz na swoje królestwo. Słuchaj ryków w piwnicy i debat w sali rady. Nie bój się chaosu. Nie gardź głodem. Są dowodem na to, że żyjesz. Ale nie oddawaj im władzy. Chwyć za wodze. Wstąp na tron, który od zawsze należał do ciebie z prawa. Podróż jest długa, a praca nieustanna. Wymaga czujności, odwagi i, przede wszystkim, głębokiej miłości do całej twojej istoty, zarówno do dzikiej bestii, jak i do aspirującego anioła. Rządź sobą, bo wszechświat oddaje swoich największych skarbów tym, którzy są niewolnikami swoich impulsów. Zastrzega je dla panów samych siebie. A jedyna różnica między niewolnikiem a panem nie leży w sile ich pragnień, ale w mądrości tego, kto nimi rządzi. Ruina nie jest przeznaczeniem, jest powtarzanym wyborem. Wielkość, podobnie, nie jest darem, jest dyscypliną. Wybieraj mądrze.